Witam, tu Aristejo w kolejnym dniu podróży w grze w osiemdziesiąt dni dookoła świata. Może się zdarzyć, że w tym lub jed-, w jednym z kolejnych odcinków, e, będę musiał tą serię zakończyć, a to z tej przyczyny wnioskuję, gdyż, e, zostało mi już tylko jedno życie. Start. Jak pamiętamy, dotarłem już do Stanów Zjednoczonych, zdobyłem jeden przedmiot i w tej chwili pokuszę się o drugi. Tak. No tak, lodowisko. Pięć części. Tutaj czwórek nie widzę i chyba mm, tu nie będzie zbyt dobra plansza do czwórek, gdyż y, górna część zajmuje strasznie dużo miejsca i właściwie cała akcja będzie się toczyła tutaj w środku na dole. Muszę po prostu mm, starać się rozbijać te y, zamarznięte pola. No, nareszcie jakaś czwórka. Tak, dobrze. O, właśnie. No szkoda, że jedna czwórka mi się tutaj zmarnuje. Ale rozbicie było po prostu, no, ważne, a z drugiej strony i tak nie było innej opcji. O, tu jest też taka dosyć e, rozsądna czwórka, ale jeszcze popatrzę do góry, czy czasem czegoś nie przegapiam, bo to różnie bywa, nie? A ja, że tak powiem, no nie jestem w stanie ogarnąć całej planszy, e, tak po prostu na jedno spojrzenie. Mm. Tak, no nie jest za wesoło, ale tu z prawej strony osiągnąłem e, na zieleni pozytywnie. Teraz bym musiał jeszcze o tą zieloną tarczę sprowadzić w dół. Hmm. No. Zastanówmy się. No, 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 o, oj, to trochę. Znaczy z niebieskimi nie do końca się udało, ale to akurat y, trudno nazwać jakąś moją klęską, po prostu tak wyszło. Hmm. Chociaż nie, skopałem. Można było chyba te niebieskie... O, ten niebieski z dołu rozbić, ale trudno. Nawet najlepszym zdarzają się błędy. <laughs> Tylko trzeba przyznać, że to może być błąd na skalę nieukończenia gry, nie? No to jednak to jedno życie po lewej to trochę straszy. Ale bądźmy dobrej myśli. Jeszcze dużo czasu. A w sumie, jakby to powiedzieć, ja bardziej nie lubię tych murków. Te lodowiska to jeszcze nie jest aż taka wielka tragedia. No, troszkę doładowany młotek został. Chociaż wydaje mi się, że tutaj za często nie będzie on używany, gdyż po prostu jest, no, nie jest dobry warunek do czwórek piątek. Czy nie ma dobrych możliwości, o, tak to nazwijmy. No i do, jak dobrze, bo naprawdę już tutaj ruchów nie widziałem, więc taka wymiana to czasami potrafi zmienić poważnie sytuację na planszy. O ja tutaj taka byłaby fajna czwóreczka, tylko że ten zielony jest zamrożony i to akurat można powiedzieć czwóreczka w dwie strony. Bo i w dół, i w lewo. Nic, kombinujmy, myślmy. Hmm. Nie jest za ciekawie. Będę musiał chyba jednak coś z tymi zielonymi tutaj zrobić, oczywiście licząc się, że stracę je. Ale no czasami jak nie ma innego wyjścia, to trzeba je stracić, żeby doprowadzić do pewnego ruchu na planszy, którym to ruch może skutkować pozytywnymi zmianami. No, zwykły młot to mi trochę mało daje. Znaczy wiadomo, są różne możliwości, no ale po prostu nigdy nie jestem w stanie przewidzieć, co moje działanie wywoła za skutek i czy ten skutek później zadziała na moją korzyść, czy niekorzyść. Bo może się okazać, że, że zyskam, ale może też oznaczać to, że stracę. <laughs> Teraz już mam po, potrójną czwórkę, której nie mogę wykonać, bo i w prawo, i w lewo, i w dół. <laughs> No ale coś udaje się troszeczkę ten młotek dopakować, więc... Tak, tylko w co ja uderzę? W czerwone czy w zielone? W sumie ob- obie opcje wydają mi się być interesujące, ale wydaje mi się, że chyba korzystniej będzie uderzyć w czerwone. Bo one są po prostu niżej i po prostu mają tak jakby... No jakby one mogą na więcej mi pozwolić w przyszłości, o tak to nazwijmy. Ale oczywiście mogę się mylić, bo to jest tylko taka może moja teoria. No będę musiał chyba coś z tymi zielonymi zrobić, bo tu jest po prostu za dużo zamrożonego miejsca. No. No i teraz się troszeczkę ruszyło, co prawda nie widzę jakiejś takiej super... jakiegoś przełomu.
No właśnie. No ale chociaż już się czwórki pojawiły. A tak jakbym tego nie ruszał w ogóle, no to, to w sumie to jest, to jest jak poddać grę. To po prostu trzeba czasem z czegoś potrafić zrezygnować, oddać coś, licząc się ze stratą i mieć nadzieję, że to się obróci na naszą korzyść. Hmm. O! Tylko teraz od dołu czy od góry? No może od góry. Pięknie. Młotek już jest taki dosyć w miarę. Jakąś czwóreczkę albo piąteczkę byłoby najlepiej jeszcze złapać. Tylko tak za bardzo to tu już ruchów nie widać. No poza tym niebieskim z żółtym. Hmm. Hmm. Tak szczerze mówiąc, nie obraziłbym się, gdyby planszę wymienili. No ale chociaż miejmy to, to zaliczone, że już mnie nie będzie drażnić. O. Tak trochę lepiej jest. Chociaż, no może... Hmm. O, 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 o. I to było właśnie to. Co prawda oczywiście jeszcze nie wygrałem, nie? Ale... No i tu bym się zastanawiał. Ten młotek, użyć go... No właśnie, na zielonych czy na czerwonych? W sumie mi się wydaje, że w czerwone będzie lepiej uderzyć. Hmm, no czwórek nie widzę. Tak. Dowiedzmy się, czy to... Czy to... Ale nie, no jest lepiej. Chyba jednak czerwony to był strzał w dziesiątkę. Chociaż oczywiście no nie jestem w stanie przewidzieć, co by było, ale tu już właśnie się ładnie rozbiera ten zielony. Ale mówię, nie jestem w stanie przewidzieć, co by było, gdybym w zielone uderzył, bo mogłoby być czasem jeszcze lepiej. No ale opierajmy się na tym, co się stało, a nie na tym, co się mogło stać. A wydaje mi się, że się dobrze stało. Ale <laughs> trochę mało czasu już. Hmm. Tak. A, tak trochę pomysłu brak. Wszędzie takie dwójeczki raczej widzę niż trójeczki. No tam do góry widzę, że... No ale to nic nie daje, to jest takie tylko przedłużanie, można powiedzieć. Znaczy można powiedzieć, że idę na to, że Anusz się zablokuje i spowoduje to wymianę planszy. Co by było najlepszym rozwiązaniem, mi się wydaje, na tą chwilę.
Hmm. No jeszcze tu. I co, zablokował? O, jest, jak dobrze, jak dobrze. Czasem jest to naprawdę fajna rzecz. O, tutaj czwóreczka. No tu jest cał-, całkiem fajnie, dużo, dużo tak, no jednokolorowych można powiedzieć. O, i to po-, powoduje, że, że może się coś ruszyć, bo zauważyłem, że młot ładuje się nie tylko od czwórek i piątek, ale również wtedy, kiedy uda mi się takie, yy, takie jakby z automatu zbijanie załatwić, czyli że po prostu one wciąż opadają, o czwórka, opadają i jakby nabijają i pojawiają się te takie słowa tam cudownie, ładnie, fajnie i tak dalej. O, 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 o czymś takim właśnie mówiłem, o wspaniale. Właśnie o to mi chodziło. I to właśnie potrafi też napędzić młot. A napędzenie młota, no to jest fajna sprawa, nie? No. Yes! Yes! No i już jesteśmy w domciu. Znaczy, jeśli chodzi o rozbijanie, bo oczywiście jeszcze są trzy przedmioty na planszy, a czasu zostało już naprawdę niewiele. O, jeden zwolniony. Jeszcze dwa. Nie no, to byłoby głupie, gdybym w ostatniej chwili przegrał, bo to już jest naprawdę ostatnia chwila. To już teraz, to już, to już, to już naprawdę, to już są nerwy. To już można głupi błąd zrobić, to można już nawet czwórkę przegapić. Hmm. Spokojnie. Hmm. Dobrze, że w ogóle jakieś ruchy jeszcze są. Kurczę, tu na niebieski byłoby fajnie coś zbudować. A z lewej strony na zielonych. O, o, czyżby, o, i, i. Tak. No właśnie, o tym myślałem, żeby zakończyć to ładną piąteczką. Aha, a nie, to już nie jest problem, bo ja młotek mam, także w razie czego się tu przebiję. No, no to można powiedzieć, że jeżeli mnie, mnie chciwość nie zgubi i nie użyję młotka, no to praktycznie rzecz biorąc jestem w stanie wygrać to. A tutaj spokojnie sobie pobuduję ekonomię bez użycia tego młotka. O, dobra, kończymy to już naprawdę. To już jest... <laughs> No nie oszukujmy się, ale... Ja nie mam nerwów do tej gry, żeby... <laughs> Żeby się tak przełamywać. Tak, co mi możecie doradzić? A, znam. O, o, wspominałem właśnie w tym odcinku o tym. Kości. Podczas długich rejsów piraci zabijają czas, grając... O, w kości. T Z to ja nie zauważyłem nawet, że tam jest, prawda?
Kapitan to interesująca postać z bardzo zaskakującą pasją. Ma obsesję na punkcie piratów. Trudno w to uwierzyć, ale podobnie jak chiński staruszek, nie chce moich pieniędzy. Musimy znaleźć jakiś sposób na zaskarbienie sobie jego zaufania. Tak. No nic, udało mi się wygrać, chociaż nie byłem tego pewien. Nawet bym powiedział, że byłem bliski już klęski. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się.